Skąd pomysł? Pomysł stąd, że po pierwsze sami pochodzimy ze środowiska wspinaczkowego, byliśmy aktywnymi wspinaczami, prowadziliśmy, czy prowadzimy cały czas portal wspinaczkowy, który informuje o wszystkim, co się wydarza w świecie wspinania i alpinizmu i gór. Mieliśmy doświadczenie z innymi festiwalami, no i stwierdziliśmy, że taki ośrodek jak Kraków, czyli po pierwsze ośrodek kulturalny, a po drugie stolica polskiego wspinania, bo zarówno Jura Krakowsko-Częstochowska, jak i bliskie Tatry, powoduje, że w takim mieście jest jeszcze na dodatek miasto uniwersyteckie, gdzie jest dużo młodych ludzi aktywnych, szukających inspiracji, no, potrzebuje takiej imprezy, która będzie w szeroki sposób opowiadała o, o górach, nie tylko pod względem sportowym, ale właśnie kulturalnym, czyli będą filmy, będzie, będzie literatura, będzie fotografia. No i wtedy z kilkoma partnerami, z magazynem Góry, z klubem Wagabunda, no i wspinanie kropka p l podjęliśmy taką wspólną inicjatywę i, no i przez lata ona się rozwijała, no i doszliśmy do dwudziestej rocznicy.
Zapraszam na scenę. Pan Mateusz.
Każda edycja to są goście, to są, to są wydarzenia, to są filmy i jakby patrząc wstecz, głównie poprzez pryzmat postaci, które gościliśmy na festiwalu, utkwiła nam w pamięci na pewno taka wizyta Aleksandra Hubera, legendy wspinaczki skalnej, który przybył do Krakowa na drugi festiwal i, i to był taki punkt zwrotny zresztą festiwalu. To wtedy okazało się, że właśnie na, na sale festiwalowe przychodzi kilka w sumie tysięcy osób zafascynowanych właśnie historiami opowiadanymi przez legendy, które potrafią inspirować, które potrafią nie tyle zachęcać, bo tam oczywiście oglądaliśmy ekstremalne wyczyny, ale które świetnie opowiadają o tej pasji, o miłości do gór, o ich wyborach życiowych. I to zaczęło jakby nabierać przez lata właśnie tego wymiaru, że wiedzieliśmy, że, że nowe postaci, i to zarówno legendarne, jak i te, które w danym sezonie zawładnęły jakby świadomością środowiska, są właśnie istotą. No więc wizyta Chrisa Boningtona, fenomenalny wspinacz brytyjski, no, legenda, można powiedzieć, himalaizmu, człowiek, który rozwinął brytyjski himalaizm na najwyższy, no a poza tym fenomenalny człowiek, patrzący na swoje życie z wielką taką radością i kolejny raz właśnie wracam do tej inspiracji. No, takie postacie zapadają w pamięć, one powodują, że chce się robić tą imprezę, no i, no i czerpiemy z tego przez te lata.
Dzień dobry.
Realizacja tego festiwalu w Ice Kraków nie byłaby możliwa bez współpracy z miastem. Miasto Kraków, Wydział Turystyki uwierzył w festiwal i, i, i mocno nas wspiera. Też współpracujemy z Krakowskim Biurem Festiwalowym, współpracujemy z spółką pięćdziesiąt dwadzieścia, współpracujemy z Play Kraków, bo tam festiwal od dwóch lat, można powiedzieć w cudzysłowie trochę, że dzięki pandemii przybrał swoją formę online'ową, więc zaraz po tym naszym dwudziestym w wydarzeniu na, na, na żywo. Rozpoczynamy pracę platformy online, no więc muszę podziękować i podkreślić tą współpracę z miastem.
Mnie to zaskoczyło, że to już dwudziesta, ale w takim razie, żeby w zasadzie było dalej tak jak jest, bo Kraków ma ten swój klimat, jest to rzeczywiście no, świetny festiwal, bardzo młodzieżowy, to może wynika z pewnego takiego osadzenia w tym środowisku tutaj akademickim i ja ten festiwal bardzo lubię, także życzę mu jak najlepiej przez kolejne dwadzieścia lat.
Oczywiście, że lubię przyjeżdżać do Krakowa. Przyjeżdżam już, no nie wiem czy dwadzieścia razy, ale na pewno blisko dwudziestki i zawsze przyjeżdżam z przyjemnością i bardzo się cieszę, że ten festiwal tak długo trwa, ma taką fajną tradycję i że organizatorom, ludziom związanym z festiwalem starczyło pasji i energii, bo proszę pamiętać, że dwadzieścia lat to w życiu człowieka nie jest wcale tak mało. I pewnie jak zaczynali, mieli po dwadzieścia lat, teraz mają trochę więcej. <laughs> Ale życzyłbym sobie, żeby ten festiwal trwał dalej. Być może festiwal wychowa nowe pokolenie organizatorów, ludzi, którzy będą związani z tym festiwalem i, i myślę, że będzie trwał, będzie trwał i będzie trwał i będzie trwał, czego im bardzo, bardzo serdecznie życzę.
Jakie życzenia dla festiwalu na kolejne dwadzieścia lat?
Żeby trwał. <laughs> Nie, no nie będę mówił sztampowych rzeczy, żeby trwał i się rozwijał, ale żeby chłopcy trzymali ten poziom, jaki trzymają, bo jest wyjątkowo fajnie w Krakowie.
Czy książka jest ważna w tym festiwalu?
Książka bardzo często towarzyszy tym ludziom, którzy są tutaj gośćmi, którzy prezentują swoje osiągnięcia górskie. Bardzo często oprócz tego, że są tutaj gośćmi, oprócz tego, że pokazuje się o nich filmy, mają w dorobku książkę, więc oczywistą rzeczą jest, że jest bardzo ważna. Zwłaszcza, że festiwal jest przez dwa dni, opowieść o kimś na filmie jest podczas jego oglądania, a książkę ma się na półce i zawsze można do niej sięgnąć. Więc książka jest bardzo ważna.
Czy lubi pan przyjeżdżać na ten festiwal do Krakowa?
Muszę powiedzieć, że bardzo lubię, bo to jest w takim okresie, gdzie już jestem po wyprawach. Tutaj zawsze mnóstwo ludzi spotykam, swoich znajomych. No, są zapraszani bardzo utytułowani ludzie z całego świata, a również no, nasi tutaj młodzi wspinacze, którzy no, prezentują się. Także bardzo chętnie tutaj przyjeżdżam, rozmawiam z ludźmi. Urozmaicenie jest tego programu, bo oprócz przecież filmów to są różne spotkania, gdzie e, instruktorzy, e, gdzie przewodnicy pokazują różne techniki, na przykład wspinaczkowe dla ludzi. E, no i można e, popatrzeć najświeższe trendy, na przykład czy to e, w sprzęcie wspinaczkowym, czy w ubiorach alpinistów.
No, no ja głównie to przyjeżdżam, no żeby, żeby spotkać się z ludźmi, porozmawiać z przyjaciółmi. Życzenia, no chciałbym, żeby w tym tempie, jak się rozwija festiwal, żeby się dalej rozwijał i mam nadzieję, że do spotkania w przyszłym roku. Na pewno będę chciał znów przyjechać tutaj. Do zobaczenia.
Krakowski Festiwal Górski to jest taka impreza, no mówiąc językiem młodzieży, kultowa dla środowiska górskiego, okazja do spotkania wielu znajomych, do obejrzenia ciekawych prelekcji, filmów. No ja w tym roku miałam okazję być w jury konkursu filmowego, co oznaczało, że przygotowania do festiwalu były długie i bardzo czasochłonne, dlatego że musiałam te wszystkie filmy obejrzeć już wcześniej.
Życzenia dla festiwalu na kolejne dwadzieścia lat.
No, kolejnych dwudziestu lat i więcej, no i tego, żeby wszyscy tutaj chętnie przyjeżdżali, żeby impreza się rozwijała i stała się imprezą, to znaczy już jest imprezą międzynarodową, bo jest tutaj wielu gości z zagranicy, żeby z roku na rok sława K F G rosła.
Unanimous, which means the jury members. And the grand prize goes to The Last Mountain.
Czego wam życzyć na kolejne dwadzieścia lat?
O, dobre pytanie. No kolejnych, kolejnych świetnych postaci, czyli tak naprawdę, żeby ten rozwój wspinania, alpinizmu, himalaizmu toczył się w tak ciekawy sposób. Oczywiście to są góry, więc zdarzają się też wydarzenia niezbyt dobre, czy, czy, czy wręcz tragiczne, ale wiemy, że miłość do gór no, ma swoją cenę i czasem o tym też opowiadamy. No, jest to, są to trudne tematy. No więc na pewno tych wielu pozytywnych wzruszeń w przyszłości, no i tego, żeby ten festiwal coraz więcej się rozwijał w formie, znaczy jego, jego prestiż na świecie. My jesteśmy członkiem takiego dużego stowarzyszenia International Alliance for the Mountain Film, czyli takiego zrzeszającego najważniejsze festiwale na świecie. Jesteśmy jakby doceniani przez twórców filmów górskich na całym świecie. Wszystkie gwiazdy, które do nas przyjeżdżają z tego środowiska szeroko pojętego wspinaczkowego, znają Kraków, znaczy już wiedzą o Krakowie, są mocno pod wrażeniem tego, co tu się dzieje, tego, tej otwartości, tej pozytywnej energii. No więc utrzymania tego tempa, <laughs> pozytywnego inspirowania i, i tego, żeby ta międzynarodowość festiwalu cały czas rosła i była doceniana na całym świecie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za, za to, że byliście z nami. dwudziesta edycja dobiegła końca. Za rok widzimy się drugiego, trzeciego grudnia. Miejmy nadzieję, że też Vice Kraków. No i cóż, dziękujemy.
Życzenia dla festiwalu?
Żeby dociągnęli do setki, a potem pogadamy.